Hej, sorry, że przerywam, ale bardzo chciałbym podziękować za 1000 subskrypcji. Specjal pojawi się za jakiś czas i ogólnie zapraszam na naszego Discorda, bo odpaliliśmy właśnie strefę wiedzy. Jeśli chcesz wiedzieć co to, to tam wbij. I zostaw suba. Siema. Jako iż mamy wiosnę i trwa właśnie migracja płazów, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o ropuchach szarych. Myślę, że większość z nas dobrze zna ten gatunek i pewnie większość z nas też widziała w swoim życiu chociaż raz ropuchę szarą na oczy, ale myślę, że nie każdy wie wszystko na ten temat. Ropucha szara jest gatunkiem płaza z rodziny ropuchowatych i w odróżnieniu do żab ma trochę inną budowę ciała. Należy właśnie pamiętać, że ropuchy to nie żaby i żaby to nie ropuchy. To są zupełnie dwie różne grupy zwierząt. Różnice między nimi to temat na inny odcinek, bo trochę odbiegłem od tematu. Przejdźmy teraz z powrotem do ropuchy szarej. Są to dość duże płazy jak na nasze polskie standardy, ponieważ samce osiągają około 10 cm długości ciała, a samice nawet do 12,5 cm. Ich ciało jest całe pokryte brodawkami i gruczołami jadowymi, które wydzielają takie toksyczne substancje, które mogą zaszkodzić zdrowiu w przypadku jakiegoś bliższego kontaktu. Oczywiście nie chodzi mi o samo jakieś dotknięcie ropuchy czy coś, ale bardziej chodzi, że jakby ktoś kiedyś chciał sobie zjeść żywą ropuchę, albo twój pupil, na przykład pies, by zjadł taką ropuchę, no to mogłoby mu to dość mocno zaszkodzić. Dlatego trzymajcie swoje psy czy koty z dala od ropuch. A raczej w ogóle od jakichkolwiek zwierząt. Zanim ropuchy zaczną gody, muszą przebyć migrację. Tak jak większość płazów, na przykład żaby trawne, żaby moczarowe, traszki zwyczajne, traszki grzebieniaste, grzebiuszki ziemne, ropuchy szare odbywają migrację z zimowisk do zbiorników wodnych, aby tam odbyć gody. Często w okresie wiosennym możemy spotkać dwie ropuchy. Chodzi mi o to, że samiec jest na górze, samica na dole. I nie, nie jest to samica z swoim młodym osobnikiem na górze, tylko samiec na górze, samica na dole. Możemy wtedy zobaczyć ten charakterystyczny uścisk samca, który ściska po prostu samicę. Jest to nazwane ampleksusem. Samce w tym okresie po prostu mają tak wryty ten ampleksus, że po prostu często wykonują go na innych stworzeniach, na przykład na innych płazach, a czasami nawet na przedmiotach. Wraz z traszkami zwyczajnymi jest to najbardziej narażony płaz na po prostu śmierć podczas migracji.
Czy świeżutka?
Dlatego tak ważne jest to, żeby w tym okresie patrzeć pod nogi albo na przykład jak jeździmy gdzieś rowerem czy autem, po prostu patrzeć, czy żadna ropucha nie przechodzi nam przez ulicę. Ropuchy szare nie mają jakichś mega wymagań, jeśli chodzi o środowisko. Tak naprawdę można je spotkać w dość dużej części zbiorników w Polsce. Jednak preferują te takie niezbyt głębokie.
Jeśli zbiornik jest dość rozległy, no to raczej trzymają się linii brzegowej. W przeciwieństwie do większości płazów, ropuchy radzą sobie w zbiornikach, które są mocno zarybione. Co ciekawe, samice ropuch szarych i nie tylko szarych, bo tak się też tyczy paskówek czy zielonych, składają bardzo ciekawy skrzek. Nie po prostu w takich grupach kulek jak większość płazów w Polsce, tylko po prostu w sznurach. Tak to właśnie wygląda i te sznury mogą mieć długość od 2,5 metra do 5 metrów. Z liczbą jaj od 2,5 tysiąca do nawet 9 tysięcy w takim sznurze. Oczywiście należy mieć na względzie to, że nie wszystkie po prostu się z tych jaj, po prostu nie wszystkie kijanki przechodzą metamorfozę z jaja, ponieważ większość też zjadają ryby, a po prostu niektórym się nie udaje. Często godują dość w dużych grupach, a to jest jej dźwięk godowy. Nie jest on bardzo głośny, ponieważ ropuchy nie posiadają rezonatorów godowych, więc po prostu jest on cichy. Jeżeli chcielibyście się więcej dowiedzieć na temat odgłosów ropuch, no to i nie tylko w sumie ropuch, po prostu innych płazów, no to zapraszam do mojego filmu z zeszłego roku o rozpoznawaniu płazów po ich odgłosach. Tam szczegółowo omawiam wszystkie te odgłosy. Ich środowiskiem podczas pory godowej najczęściej są właśnie jakieś mokradła, wolno płynące strumienie, czy właśnie duże stawy. Tak jak mówiłem, nie ma dużych wymagań, ale to są takie najczęstsze biotopy, w których można spotkać tego płaza. Po zakończeniu godów wychodzi na ląd i już raczej nie wraca do wody, chyba że jest jakaś susza i ewentualnie potrzebuje trochę wilgoci. Wtedy można ją najczęściej spotkać na łąkach czy w lasach. Żywi się wtedy głównie owadami, pająkami czy ślimakami, ale również czasem zjada niektóre kręgowce, np. inne płazy czy gady, a nawet jakieś gryzonie. Jest to zwierzę, które ma aktywność całodobową, jednak większa aktywność przypada na noc, zwłaszcza podczas godów. Jako że żerują w nocy, zastępują wtedy śpiące ptaki owadożerne. Co ciekawe, jest jednym z nielicznych zwierząt, które zjada stonkę ziemniaczaną, czyli dość wielkiego szkodnika w uprawach. Myślę, że ropucha szara to dość ciekawy płaz i każdy powinien wiedzieć, że takie coś istnieje, a wydaje mi się, że większość osób wie. Ale myślę, że na pewno wiele osób się dowiedziało dużo rzeczy z tego odcinka. A jeżeli Wam się odcinek spodobał, no to po prostu zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz dziękuję za 1000 subskrypcji i specjal pojawi się tylko kiedy po prostu już pojawią się gady, kiedy pojawią się węże, bo chciałbym nagrać taki bardzo fajny specjal i potrzebuję po prostu tych zwierząt do tego specjala. A póki co to na razie nic się szczególnego nie pojawia, bo teraz trochę znowu ochłodzenie przyszło, więc po prostu jak się wszystko pojawi, to od razu wypuszczę specjal, więc możecie chwilę jeszcze czekać, bo po prostu może to zająć nawet do miesiąca. No, wszystko teraz w sumie zależy od pogody. Wielkie dzięki i do zobaczenia w następnych filmach, bo teraz przyszła wiosna, więc będą się pojawiać częściej. Siema!